He, he, he. Chłopaki, my z Tomusiem ha, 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 pozdrawiamy was. Yy, oczywiście też nie nudzimy się. Uuu, <laughs> jak widzicie, Tomek jest w dobrym nastroju. Ćwiczymy na drabince, tak? Tomek, pokaż, jaki masz tutaj plac do ćwiczenia. Mamy plac do ćwiczenia plus drabinkę. Tomek się tu wychyla. Hop, Tomo, startujemy. Dawaj, pokaż chłopakom drabinkę. Koniec. Dawaj, deptamy, deptamy. Deptamy. Tak jest, super. E, za nami trzeci wirtualny trening. Czas biegnie nieubłaganie. E, czwarty tydzień przed nami, e, czwarta seria ćwiczeń. I tak w tym tygodniu były dwa ćwiczenia na prowadzenie piłki plus cieszynka plus piłkarski challenge wewnętrzny nasz tutaj grupowy. I tak challenge, czyli utrzymanie piłki na stopie w powietrzu jak najdłużej, oczywiście nieprzerwanie, wygrywa zdecydowanie Sandy. dwa dwanaście, Sandy rewelacyjny czas, ba jeszcze troszeczkę e, słabszą nogą, czyli, czyli lewą. E, wielkie brawa, niedługo dowiesz się, jaka nagroda dla Ciebie od trenera. Piłkarskie cieszynki, niestety nie wszyscy mi wysłali, niektórzy się wstydzili, ale dostałem tutaj dwanaście czternaście fajnych filmików. E, I tak myślę, że najlepiej tutaj nam wypadł Mariano, Marian, tak? Zdecydowanie Marian, bardzo fajna cieszynka, deptał ci po piętach e, tutaj Oli Skwara. Oli Skwara zdecydowanie tutaj na, na drugim miejscu. Chłopcy, przechodząc tutaj do sedna, myślę, że czekacie najbardziej na wynik piłkarskiego meczu i tak w tym tygodniu przejdę od razu do wyniku. Chłopcy z rocznika dwa tysiące dziesiątego strzelają bramkę, tak? Tym razem to oni okazali się lepsi. Bardzo tutaj fajna praca Mikiego Pawlika z rocznika dwa tysiące dwunastego, który tak naprawdę przechylił szalę zwycięstwa, zwycięstwa na, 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 waszą, na waszą korzyść. Przypomnę, w jakim składzie e, rozgrywaliście mecz i tak najlepszy tutaj z rocznika dwa tysiące dziesiątego Kuba Wolnicki, drugie miejsce Jasiusz Kwarkowski, trzecie miejsce e, Chrisu, ale tak naprawdę ex aequo z, z, ex aequo tutaj z Jaśkiem na tym, na tym drugim miejscu. E, rocznik starszy, rocznik starszy to tutaj był Miki Pawlik, który tak naprawdę był najlepszy tutaj z grupy, plus drugie miejsce dla ex aequo e, Krystiana i Filipa Gądka na podobnym poziomie chłopcy wykonaliście tutaj ćwiczenie. W tym tygodniu kolejna trójka, przypominam, jest dwa jeden, rocznik dwa tysiące dziesiąty strzela kontaktową bramkę, robi się ciekawej chłopcy, tak? Tutaj jest, jest kontakt, więc myślę, że dwa tysiące dziesiąty tak naprawdę ruszy, ruszy pełną parą do odrabiania e, wyniku. I tak, jak dzielimy, rocznik dwa tysiące dziesiąty będzie reprezentowany przez Mikołaja Gajewskiego, Patryka Rosę plus Tatka, tak? A rocznik dwa tysiące jedenaście będzie tutaj reprezentowany przez dwóch Bartków, Bartka Zagziała, Bartka Kasprzyka oraz Adriana Niewiarę.
Kończąc na dzisiaj, chłopcy, filmiki oczywiście z ćwiczeniami przesłane są na maila. Tutaj będzie także prowadzenie piłki, które było w tym tygodniu, tylko dokładamy do tego tutaj talerzyki, czyli będziecie wykonywać ćwiczenie już z jak, jakąś przeszkodą. Będzie, będzie to prowadzenie prawą i lewą nogą w slalomie, prawą, lewą nogą w slalomie. Zapomniałem, chłopcy, dlatego wracam. Dla, do kogo, do kogo tak naprawdę trafia wirtualny, wirtualny puchar w tym tygodniu. Pierwszy raz zdarzyło się, że dwóch zawodników dostało najwyższą ocenę tutaj, czyli szósteczkę. Czyli do tych zawodników trafia ten wirtualny puchar z rocznika dwa tysiące jedenaście, to będzie Oli i Karol, pierwsze, pierwsze szóstki z tutaj ćwiczeń, brawo dla, dla chłopców. Plus trzecim zawodnikiem będzie Bartek Zagział, który jest zawsze bardzo równo, zawsze tak naprawdę jest w tej najlepszej trójce z rocznika dwa tysiące jedenaście w każdym ćwiczeniu. Bardzo niewiele brakuje i goni tutaj tak naprawdę czołówkę i najlepszych chłopców, dlatego Bartek, ten wirtualny puchar trafia także do Ciebie. Z rocznika dwa tysiące dziesięć w tym tygodniu Hubi, bardzo fajnie wykonane ćwiczenie, dołożyłeś w końcu tempo prowadzenia piłki, stąd to wyróżnienie. Plus może zawodnik, który nie ma w tych wszystkich tutaj statystykach najwyższych ocen, ale cały czas ćwiczy bardzo równo, bardzo sumiennie, regularnie dostaje tutaj materiał. Miki Gajewski. Miki, widzę bardzo fajną, dużą pracę z tatą i naprawdę uwierz mi, Miki, że przyniesie to niedługo efekty. Bardzo fajna praca. Do zobaczenia. Trzymajcie się, chłopcy. Pa.